I zobaczmy, drogie wodniki, co dla Was, co Wam będzie tutaj się chciało pokazać, jeżeli chodzi o marzec. Przede mną i wokół mnie zapach żonkili. Szkoda, że nie mogę się podzielić nim z Wami. Szkoda, że te zapachy się nie przedostają przez ekran. Ale mam nadzieję, że może tak, pokażę Wam na chwilę ich widok. Z takim, słuchajcie, zgrzytem tego statywu. Ale jest pięknie, jest pięknie. Mam nadzieję, że czujecie to słońce, tą przestrzeń. No taką gdzieś nutę już wiosny. Pędzę, słuchajcie, bo robi się już ciemno, chociaż jest pięknie, długo już wreszcie jest słońce. I mamy godzinę 17:42, wyobrażacie sobie, że jest jeszcze tak jasno, mimo wszystko. No ale pędzimy. Wodnik. Wodnik i miesiąc marzec dla Was. Co w marcu? Jaka energia marca dla wodnika? Co jest wyzwaniem i trudnością? I karta, jeszcze takie wyzwanie mi się chciało pokazać. No słuchajcie, zostawmy. I karta rada jeszcze, pod spodem rycerz buław, karta rada, karta rada. I pod spodem szóstka ziemi, czyli szóstka denarów. Szóstka denarów, a więc energia tutaj w tej karcie sukcesu, wspinania się na szczyt ku temu, co jest bardziej zasobne, co jest bardziej być może okazałe. Albo co jest kwestią udowodnienia sobie, także jakości, niekiedy przyjaźni, udowodnieniem czasami no, takiej umiejętności, posiadanych zdolności do tego, do czego zostaliście kiedyś już zaproszeni. A więc może tutaj taka energia gdzieś udowadniania czegoś może komuś przyświecać, a może sami sobie i przed sobą udowodniacie swoją siłę, swoją rycerskość i pokonujecie jakieś takie, słuchajcie, lęki i strachy, czy aby na pewno dobrze zrobiliście, czy aby na pewno to, za co się chwyciliście, było słuszne. A więc gdzieś ten miesiąc może pokazywać umiejętności versus siła, tak w ogólnym zarysie. Wyzwanie dla Was, wyzwanie, miesiąc dla Was, jaki miesiąc? Miesiąc dualny i finansowo skoncentrowany na tym akcencie. Co jest wyzwaniem? Prawda. I co jest trudnością? Szczerość. A więc powiem tak, ponieważ tutaj wiele scenariuszy może się nasuwać, najogólniej patrząc, miesiąc dualny, miesiąc może taki podzielony na dwie części, a może też wymagający od Was niezłej ekwilibrystyki, jeżeli chodzi o zadaniowe, o podejście do zadań, a więc może się dziać, możecie dużo robić albo działać też w dwóch obszarach naraz.
Możecie chcieć łapać równowagę, możecie chcieć tutaj łapać również pewną stabilność, jeżeli chodzi o to, co jest no, takim jednym, jedynym faktycznym źródłem. Źródła także się pokazują w kartach Asa kielichów i Asa mieczy, a więc wyzwaniem dla Was jest prawda. Wyzwaniem dla Was jest faktyczne działanie w kierunku tego, co prawdziwe i co uczciwe i co szczere. Wyzwaniem dla Was również pokazała się czwórka denarów, a więc zachowanie pewnej może takiej wstrzemięźliwości, być może zachowanie jakiegoś takiego, słuchajcie, zdrowego rozsądku, ja bym tu powiedziała bardziej. A więc w sytuacjach i rzeczach, które Cię mają sprawdzać i testować, to co powiedziałam, umiejętności versus siła, a więc na ile jesteś wytrwały, na ile jesteś konsekwentny, na ile radzisz sobie faktycznie z żywiołami i z tym, co wokół Ciebie się dzieje, jak mierzysz siły na zamiary, jak także oceniasz innych w ujęciu ich autentyczności i szczerości, może decydować o tych krokach w tym miesiącu, które poczynisz, do których będziesz chciał się bardziej lub mniej nagiąć, z którymi też bardziej lub mniej będziesz chciał się przywitać. To taka, słuchajcie, energia w tym miesiącu wielozadaniowości także mi się tutaj pokazuje, albo inaczej też pewnej adaptacji do środowiska i do sytuacji, w których jesteś. Mogę tutaj wyczuwać, że pewne wodniki nie będą chętne do końca, żeby chcieć coś zmieniać, żeby chcieć się nagiąć. A radą dla Was jest również, żeby było zabawniej, wyciągnęła się karta ta sama, a więc dwójka kielichów, dwójka denarów. Dwójka denarów, która mówi o zmianach, a więc poddaj się zmianom. Poddaj się zmianom, uznaj, że zmiany są konieczne, może zaakceptuj zmiany. I to także jest gdzieś jakiegoś rodzaju akceptacja dla kogoś. Akceptacja i trudność w rozumieniu tego, jak ufać temu, jak do tego podejść. Może być gdzieś tutaj dla kogoś pewnego rodzaju zagwozdką. Też czuję taką energię dla niektórych wodników, że może być to miesiąc lekko ryzykowny lub kłopotliwy, także w aspektach tego właśnie, co tą szczerością uczuć, co szczerością intencji waszych, kogoś jest. Gdzie jest prawda, gdzie kryje się zmienna sytuacji, a gdzie konieczność tkwi tego, co jest rozwinięciem się jakiegoś być może ważnego lub dochodowego dla Was projektu. No i też pytanie, czy nie trzeba zmienić trochę kroków lub czy nie trzeba zmienić trochę jakiegoś pomysłu, koncepcji czy środków należałoby użyć innych. Bo i w wyzwaniu pokazuje się lekkie wstrzymanie, lekka doza takiego zabezpieczenia, a więc być może powinniście tutaj, bo i trudność mówi o tym, że ten Potencjał gdzieś jest lekko zagrożony tego, co jest kreacją w pomyśle chociażby, czy w przekonaniu, czy uczuciu do tej słuszności waszych kroków, do słuszności tych zmian, które być może następują. A więc tutaj mogą się ważyć w tym momencie i pewne prawdy, i półprawdy, i pewne sytuacje, które będą chciały także, no tak jak mówię, zmierzyć waszą siłę versus wasze umiejętności. I to może być związane także z mocnymi emocjami, które są tutaj w trudności, żeby je gdzieś wykrzesać z siebie, żeby też rozkochać, pokochać, czasami, no tak jak mówię, zaufać. I czy wy komuś, czy ktoś wam. Mogą takie wibracje gdzieś tutaj w tym miesiącu się pokazywać. Jeżeli chodzi o wyzwanie, to wyzwanie może być też utrzymanie status quo tego, co dotyczy waszych finansów, co dotyczy waszej obecnej sytuacji. A więc gdzieś ten miesiąc będzie sezonowość pokazywał, będzie pokazywał pewne zmiany i te zmiany też są Wam radzone jako to, żebyście się im poddali. To pewnego rodzaju też rada, jeżeli chodzi o dystans, a więc może się do czegoś zdystansuj, może coś zrewiduj, przed czym się będziesz chciał powstrzymywać, co będziesz chciał hamować, jaka zrodzi się w Tobie potrzeba pójścia dalej i co będzie możliwe do zrównoważenia. Ten miesiąc takie może gdzieś tutaj poruszać struny, może w tę stronę z Tobą wibrować ku temu, co ma badać Twoją wytrwałość, ma badać Twoją skuteczność, ma badać także Twoje umiejętności. Sam przed sobą możesz stawiać takie wyzwania, sam siebie gdzieś możesz tutaj odkrywać. A więc dąż do tego, żeby poznać siebie bardziej, żeby złapać równowagę, proporcje, balans. Trzymajcie się. Wszystkiego, wszystkiego słonecznego i takiego aromatycznego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!